Blues wieczorową porą, czyli bluesowe nutki, gadki i śpiewanki. Dobry wieczór Państwu. Kłaniamy się bardzo Radio K R D P, Ciechanów Płock. Dzisiejsza audycja będzie wybitnie rodzinna, wybitnie taka zbliżająca narody, dlatego też pozwoliłem sobie tutaj na zaproszenie przyjaciół do audycji, tak żeby się to wszystko z ciałem stało. Mamy <laughs> duże ciało Wojtka, <laughs> Wojtka Gęsickiego w postaci własnej. Witam cię, Wojtuś.
Dobry wieczór, dobry wieczór.
Michał Wichłacz, też niczego sobie ciało będzie <laughs> realizował.
Dobry wieczór. Radio ciałem stoi.
Tak, i ja również jako to trzecie ciało niczego sobie Stanisław Antośkiewicz. No i cóż, zbliżają, zbliżają się święta, coraz bliżej to wszystko, ludzie biegają coraz szybciej, kupują coraz więcej rzeczy do niczego niepotrzebne nieraz. Ale taka tradycja, tak podobno trzeba, tak podobno ma być. Wojtuś, czy już zakupiłeś wszystko na święta?
Nie, nic nie zakupiłem.
Bardzo dobrze. W telewizorze mnóstwo tragizmu, agresji, nienawiści i już sam nie wiem, czy czuję tę właściwą atmosferę, magię.
Ja nie oglądam telewizora, to nie wiem.
Ja też.
Tak?
Tak, Wojtuś.
No to dobrze.
Dlatego jesteśmy dlatego w radiu. Magię świąt uniesionych jakoś trzeba jednak odnaleźć. Świat pełen zła to teraz norma i dlatego być może tak jest, ale zróbmy coś, by nie zatracić do końca piękna i dobra. Po to są nasze audycje, po, po to dzisiaj jest Wojtuś Gęsicki, po to, po to jest nasza muzyka. A pieśnią, która otworzyła, był taki e, dziwny manifest Boba Dylana, World Gone Wrong, pełen zła ten świat, ale właśnie chcemy to wszystko porozwiewać, jakoś tak pozmieniać, przynajmniej na dzisiaj. Na okoliczność świąt przybywają do domu rodzinnego ludzie, którzy często zmuszeni gdzieś tam względami właśnie życiowymi udali się na, na emigrację. Dzisiaj rozmawiałem z Darkiem Pawłowiczem, który przyjechał do Ciechanowa po, <laughs> jak zwykle, po to, żeby się spotkać z przyjaciółmi, z rodziną. I dlatego tak właśnie niczym te kamienie, które się toczą i potem nagle powracają do miejsc magnetyzmu pełnych, tak też to potraktujmy. Takie powroty szczęśliwe, like a Rolling Stone. Bob Dylan, Robert Allen Zimmerman, e, muzyk, poeta, kompozytor, pisarz. I dlatego dzisiaj postanowiliśmy, że to właśnie ten, ten poeta będzie dla ciebie, Wojtku, supportem. Dla mnie to jesteś takim największym poetą, jakiego znam.
Największy, większego nie ma już, no. Nie, znaczy jeszcze nie ma. <laughs>
Bard Ciechanowski, Wojtek Gęsicki, yy, ponad dwa metry wzrostu, słusznych rozmiarów, taki sympatyczny brodacz i ładne piosenki piszesz, Wojtku, muszę powiedzieć. Dlatego dzisiaj cię wylosowałem, tak jak zawsze, wpuszczamy ciebie przeważnie jak jest jakaś yy,
Nieszczęście jakie. <laughs>
<laughs> żałoba narodowa albo, albo święta. Dzisiaj nam się wpasowałeś idealnie. Witam ciebie bardzo.
No dzisiaj nieszczęścia nie ma, chwała Bogu. To.
Jest tak, chwała Bogu, mamy dzisiaj fajne, fajne okoliczności. Przygotowałeś zestaw piosenek, które tak, po tytułach już widzę, że to są takie świadectwa dawnych wydawnictw, a również dwóch nie znam. Czyżby się szykowała jakaś płyta twoja najnowsza?
A, tak?
No nie wiem, a tak.
Nie wiem. Znaczy płyt, płytę nagraliśmy w grudniu w zeszłym roku, tuż przed, przed Wigilią. <laughs>
Rocznica.
Rocznica jest i ja przez ten rok czasu miałem dograć wokale tam. I zawsze, jak miałem czas dograć wokale, to zawsze miałem chore gardło i ciągle te wokale niedograne są. <laughs>
Tak, to jest bardzo trudne, ponieważ masz swoje własne studio piętro niżej, tak?
No, tak, tak, to jest tak, bo jak się nagra, to, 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 to czasami jak się nagra też, to potem na drugi dzień się schodzi i się okazuje, że to brzydkie jest i tak można też w nieskończoność schodzić i także to jest trudne w ogóle. <laughs>
Wojtku drogi, czy, czy, czy możemy ciebie prosić o ilustratywność muzyczną taką? Tu nie, nie mamy wprawdzie mrozu, nie ma śniegu, <clears throat> święta się szykują, jak wszyscy wiemy, takie dość szare i to spróbuj coś ponaprawiać.
No, <clears throat> no właśnie. No, no właśnie nic nie naprawia, bo, bo w ogóle to chyba trzeba będzie te wszystkie pieśni, pastorałki różne na nowo napisać, bo jak to tak będzie wyglądało, bo tu nic nie pasuje, wszędzie w tych piosenkach jest śnieg.
No tak.
U mnie też jakiś mróz jest nawet. To nie wiem, czy to, to, to jakiś, musimy sobie wyobrazić ten mróz może. Czy co?
<laughs> Mróz, dziwny tytuł, Mróz, a wie?
No tak, znaczy to taki tytuł roboczy był kiedyś i tak został, bo to tak fajnie po francusku mróz a wie jest. Nie wiem, czy to, po, znaczy, to, czy to w ogóle coś znaczy po francusku, ale mróz a wie takie.
Ale mi się podobuje.
Mróz, mróz a wie. <laughs> Mróz zapukał chłodem w okno, że też mu się chce. Malowanki pod choinkę daje tobie, mnie. Wiatrem oplótł świerk pod lasem i kolendy śpiewa basem. Taki mróz, a wie, że już święta, że już święta i Bóg rodzi się. Że już święta, że już święta i Bóg rodzi się. Ptaki kwilą przy okruchach, zaraz zaczną jeść. Czyszczą piórka i pazurki, mają wilię też. Potem tak w tę noc się składa, będą ludzkim głosem gadać. Taki ptak, a wie, że już święta, że już święta i Bóg rodzi się. Że już święta, że już święta i Bóg rodzi się. Że już święta, że już święta i Bóg rodzi się.
Ślicznie, Wojtusiu, zawsze mnie wzruszałeś. Jak tylko pamiętam, ile lat ciebie słucham i, i niby te piosenki, które znałem po wielokroć wykonywane, to zawsze jakoś tak mnie tam po, potrafiłeś.
No jak się cieszę normalnie.
Jak się cieszysz. A czy powiesz mi, czy, czy, czy coś się zmieniło w twoim postrzeganiu świąt z upływem lat?
<laughs>
Czy to kiedyś było inaczej, piękniej? Czy to teraz jest tyle piękniej? Jak to jest? Czy to tylko kwestia braku śniegu, czy to...
Nie no, kie, kie, kiedyś, znaczy, znaczy nie, kiedyś to było pięknie, kiedyś, bo Mikołaj przychodził do człowieka. E, jeszcze wierzyłem w Mikołaja wtedy. <laughs> Pamiętam, ale mi teraz dałeś. Nie, no kiedyś było inaczej. Kiedy, po, po, pamiętam, że w momencie, kiedy pod, na, na gwiazdkę dostałem pod choinkę od y, wszystkich członków rodziny skarpetki, to doszedłem do wniosku, że już jestem dorosły i, <laughs> i od tamtej pory święta się inaczej już wyglądają.
To takie były składkowe te skarpety? Zrzucili się na nie.
Po, je, po jednej? Nie, nie, ale bo zawsze, zawsze dostawałem jakieś takie, no takie niespodzianki, jakieś takie za, zabawki dostawałem. <laughs> Dostawałem. A pamiętam, że to był taki, dostawałem, dostałem po, popielniczkę, nie wiem czemu, ona taka gadająca była, kaszląca popielniczka.
I dostałem skarpetki i rękawiczki jakieś dostałem takie to i, i tak wtedy posmutniałem i pomyślałem sobie, że już chyba jednak, ale już miałem wtedy chyba z osiemnaście <laughs> lat.
To zatrzymajmy te wspomnienia, nie dajmy się tutaj tym, tym telewizyjnym sensacjom, po prostu zatrzymajmy święta takie, takie ciepłe.
Ale tak, no tak konsumpcyjnie tak trochę tak rozmawiamy, tak? To tak, ale to nie szkodzi, tak, nie?
E, tak.
Ale to tak, tak śmiesznie.
Wojtuś,
Pamiętam, jak malutkim dziecięciem byłem i to rodzice mi mówią, że to jest nieprawda. Ja w tego Mikołaja wierzyłem, ja go się bałem bardzo, bo to taki obcy człowiek przychodził, a ja to taki jedynak za, za, za wychowywany w, w, wśród kilku członków rodziny, a to obcy człowiek ma przyjść, ma mnie na kolana wziąć. I byłem przekonany, że to kiedyś siedziałem u tego Mikołaja na kolanach, a dziadziuś mój chodził gdzieś tam w pokoiku obok. No i, i rodzice mówią, że to nieprawda, bo dziadziuś się przebierał. I nie wiem, jak to jest. Może, może to był wtedy prawdziwy Mikołaj akurat, może wtedy był.
tak, a może po prostu trzeba w coś wierzyć, mój drogi. To zabierz nas w jakąś podróż, panie Wojtku.
Z, znowu? Mam? To, to o Karpiu zaśpiewam, co? Może?
O, tak. Skoro ma być konsumpcyjnie, bardzo proszę.
<laughs> No to Marka Piotrowskiego to jest, o matko, piosenka Majej. Dobrze, jedziemy. Dobrze wyglądam? Ja, kurczę, ja się nie, nie, nie mogę przyzwyczaić, że w radio jest tak widno i że są kamery. Też nie mogę się przyzwyczaić.
Muszę państwu wyjaśnić, że tu podstępnie nagrywamy Wojtka występowanie i być może to się ukaże na...
<laughs> Może się ukaże.
w telewizorze.
Czekaj, czekaj, o tak może zrobię. Nie wiem, jak mam zrobić. Przed Wigilią zakupiłem w sklepie karpia, taki karpik w galarecie, pyszna rzecz, karp nie harpia, tylko ryba, ale życie mi obrzydza, za me dobre serce można by tak rzec. Gdy wrzuciłem go do wanny, łeb wystawił, dolej ciepłej, wybulgotał mi na głos. Wigilijny karp to sprawił, przytomności mnie pozbawił, od tej chwili mam na głowie siwy włos. Ból, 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 żył sobie król, w wannie ból, ból, pływał mi król. Nie nosił treski, nie lubił neski, żywot miał pieski, Jan Karp Sobieski. Chłód kafelek mi przywrócił ból istnienia, nagła myśl jak gwiazda w głowie błysła mi. Trzy życzenia, trzy życzenia, wreszcie los mi się odmienia. To nie marna rybka, lecz karp kilo trzy. Rany boskie, oddam długi, spłacę raty, operacja żonie wróci seksapil. Taki karp to więcej może, choć w szarawym jest kolorze, lecz widocznie karp ma pewnie taki styl. Ból, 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 żył sobie król, w wannie ból, ból, pływał mi król.
nie nosił treski, nie lubił neski, żywot miał pieski. Jan Karp Sobieski, teraz będzie trochę tak jakoś, może, ale no jedziemy. Nagle żona do łazienki wchodzi goła, chcąc wymoczyć w ciepłej wodzie ciało swe. Karp szelmowsko do niej mruga, żona w wodę plusk, jak długa na mych oczach, żona z karpiem zdradza mnie. Nóż porwałem i nie bacząc na korzyści krzyczę, zaraz wypatroszę, gadzie cię. A on do mnie mówi, spokój, ucz biologii się ty ćwoku, przecież gad od ryby znacznie różni się. Ból, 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 żył sobie król, w wannie ból, ból, pływał mi król. Nie nosił treski, nie lubił neski, żywot miał pieski. Jan Karp Sobieski wybałkotał, <laughs> jestem karpiem z Wilanowa. Taka płotka nie podnieca wcale mnie, bo ja jestem Jan Królewski, moim przodkiem był Sobieski. Ty życzenia moje spełnisz, nie werte. I tak rozwiał się mój sen o dobrobycie. Przed Wigilią nawet śledzia boję się. Chcę odzyskać swoją wannę, chcę prysznicę brać poranne. Nigdy więcej nie uwierzę w bajki, nie. Ból, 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 żył sobie król. W wannie ból, ból, pływał mi król. Nie nosił treski, nie lubił neski, żywot miał pieski. Jan Karp Sobieski.
Najbardziej mi się podobało wybałko, wybałkot.
No bo tak, tak się baba.
Dobrze, tak, tak było w tekście Jana Marka <laughs> Piotrowskiego.
<laughs>
Wojtku, właśnie, wprowadziłeś normalny nastrój świąteczny tutaj nam poprzez tego spryciarza Karpia, który...
O matka, a dalej trzeba w, nie, w tym roku też trzeba kupować karpie w, w, z, z wiadrem, nie?
Nie wiem, Wojtku, nie wiem, ja dzisiaj byłem, akurat dzisiaj tam stojałem, że tak powiem, nad moimi jabłkami i, i patrzyłem, jak te biedne karpie próbują łapać powietrze i one chyba nie lubią świąt, tak samo jak ja.
Nie. A, no, no.
<laughs>
<laughs> No to teraz powiedziałeś.
Lubię, dobrze, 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 wracamy.
O. Taka bajka była kiedyś o jakimś takim, co nie lubił świąt. To źle skończył. <laughs>
E, Tu masz, Wojtku, pozdrowienia z Częstochowy, rewelacja.
O. Ojej, Bóg zapłać.
Popis dykcyjny w wykonaniu Wojtka, hodowcy karpia.
<laughs> Za, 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 za te by, by bałkotał.
A te, a te, te wybałkotałeś bardzo precyzyjnie.
<laughs>
E, bardzo mi się podobały też treści lekko takie erotyzujące, zwłaszcza o seksapilu.
Dobrze, proszę pana. Wojtku, domyślam się, że prędko nie, nie, nie zobaczymy, nie usłyszymy ciebie w Ciechanowie, bo wykonujesz długie trasy, ale gdzieś tam po, po naszym pięknym kraju.
A wczoraj graliśmy właśnie taki, ojej, taki śliczny koncert wigilijny, zaułkowy. W Kutnie graliśmy.
O.
Taki był show, show, show wigilijny był, słuchaj, no normalnie tam jest taka publiczność była, przyszła nam, że, że po prostu normalnie był show wigilii, taki śpiewaliśmy przez, tak, przez no ileś tam kolęd pośpiewaliśmy sobie i w ogóle no niesamowicie było wczoraj.
Ból, ból, ból. A Wojtek, a to tam słychać nasze radio?
Co? A nie wiem, polecę, zobaczę.
Płocka, Płoc, płocka antena tam sięga, czy nie?
<laughs> No sie, sięga chyba tam, bo to nie...
Do, do... A no to pozdrów. No dobrze, pozdrawiamy bardzo.
Pozdrawiamy wszystkich z Kutna.
Wojtuś, mam dla ciebie niespodziankę. Właśnie jesteś tutaj nawet na forum Okolice Bluesa.
A kuku?
Uśmiechnięty i tajemniczy bardzo.
A co ja tam robię? Jak? Jakim, tak?
No, nie powiem, co robisz. Siedzisz tak sobie, udajesz
Fokę?
mądrego.
A.
Dobrze, Wojtku, okarbisz mnie. A ja cię bardzo prosiłem o tę piosenkę o, o podróży takiej, bo lubię, lubię piękne podróże.
Tak? Ale to jest taka na serio jest.
Tak?
No to tak? Na serio śpiewamy?
Jeśli taka ma być.
O jest, no dobra, ale to taka, no, no to taka, no nie wiem, dawno jej nie śpiewałem, to nie wiem.
W święta w, do, w domku, w domku spędzacie święta, czy gdzieś wyjeżdżacie?
A jak się wywalę, to w domku trochę, może pojedziemy do, tam trochę w domku, trochę, tak, tak, no, pojedziemy do, do teściow, do, do teściowej, pojedziemy.
A, do mamusi, tatusia, bo tam zrobią jeść. No i dobrze.
<laughs> A słyszałeś, słyszałeś, słyszałeś dowcip taki o tym, o tej teściowej, jak przyjechała na święta? <laughs> Przyjechała na święta teściowa i, i mówi, o, o widzisz, do zięciurku kochany mój, mówi, że tak mnie nie lubisz, a postawiłeś moje zdjątko na kominku. A on mówi, postawiłem, żeby się dzieci do ognia nie zbliżały.
<laughs> Wojtku, i tą optymistyczną, prawda, tutaj.
Postaram się.
Ja myślałem, że to było to z miotłą, mamusia zamiata czy odlatuje.
<laughs> Nie to.
Ojej.
A jeszcze, to, a po jeszcze, jeszcze, to, jeszcze taki był, bo jeszcze, jeszcze jeden dowcip powiem, bo mi się bardzo spodobało, jak, bo u, u, u nas Gabrysia zawsze robi dwa takie miejsca te, dla tych nie, niespodziewanych gości, bo, no bo czasami tam się tak zdarza, że, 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 że Marek Piegus wpadnie na przykład do nas i wtedy, i w, <laughs> albo bliźniaki.
No dobrze, powiedz, powiedz jeszcze jeden dowcip. No tak. Bliź, bliźniaki na przykład.
No i wtedy ja mówię, albo Gabrysia, po co dwa? No bo jak Marek przyjdzie, to już jedno będzie puste, tak jak powinno być. No i znalazłem taką anegdotę, jak to taki strudzony idzie, idzie przez, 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 przez tam pola i lasy, taki spragniony, strudzony człowiek i nagle chatkę zobaczył, puka. Witajcie, szczęść Boże, to jestem taki spragniony, zmęczony, taki zgłodniały. Macie tam puste miejsce jedno jakieś? Jest tam u was takie miejsce? Jest. A użyczycie mi tego miejsca? Nie. A dlaczego nie? Bo tradycyjnie musi być puste.
A, po, a jeszcze a propos takiego miejsca, pamiętasz, Wojtku, jak kiedyś szukałeś sponsora na jakiś koncert, chyba to była ten festiwal Trema, prawda?
No, no, może.
W, pew, w pewnym banku u pewnej pani dyrektor Jak to było?
A, <laughs> ale to nie było puste, tylko wąskie.
Roze, roze, rozejrzałeś się za jakimś usiąściem. Ona zauważyła, no proszę bardzo, panie, panie, panie Gęsicki, proszę siadać, jak, jak pan się zmieści.
A to kiedyś, kiedyś też pamiętam, że przeciskałem się przez tłum widowni, szedłem na scenę i, się zas- i tak krzyczę, ciekawe jak ja przejdę, jak ja przejdę. I ktoś tam krzyknął bokiem, bokiem. A Stasiu ukochany odkrzyknął, a co za różnica? <laughs> No i to tak, widzisz, Michale, jak to najlepiej jest.
Dobrze, Wojtku, to może już byśmy...
<laughs>
Po... Ale dziś wesoła audycja, tu masz pozdrowienia od, od Netki. <laughs> Pozdrawiamy cię, Netuś, naprawdę.
No, także, aha, tak właśnie, bo aha, już to państwo macie fotografię, to już wiecie.
Pan jest, pan jest twoją fanką i, i chętnie posłucha tej piosenki w końcu.
<laughs> To, tak?
Od, w końcu.
Ja nie wiem, jak to wyjdzie z tą piosenką. To jest piosenka ze słowami Krzysia Cezarego Buszmana. Jesteśmy sobie przecież dłużni szansę, co w drobnej trwa przysłudze, byśmy uczyli się odróżnić nadzieję od bezkresnych złudzeń. Bo tak w poczuciu wielkiej straty, jakby nikt szczęścia nie był godzien, będziemy co dnia tęsknić za tym, co byśmy mogli mieć na co dzień. Najpiękniejsza podróż, jaka może nas czekać, to podróż naprzeciw drugiego człowieka. Najpiękniejsza podróż, jaka może nas czekać, to podróż naprzeciw drugiego człowieka. Los nie rozpieścił nas bezkarnie i życia ścieżek nie uprościł, bo to nie miłość czasu pragnie, ale jedynie czas miłości. Musimy się wciąż bardziej starać, bo ja przez chwilę nie zwątpiłem, że nasza, nasza zbyt naiwna wiara to wiara, która daje siłę. Najpiękniejsza podróż, jaka może nas czekać, to podróż naprzeciw drugiego człowieka. Najpiękniejsza podróż, jaka może nas czekać, to podróż naprzeciw drugiego człowieka. Mm, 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 Mm-hmm.
Tak, Wojtusiu.
O matko.
Znowu się zamyśliłem.
Tak?
<clears throat> Tak.
Ale ładna taka jest, ładna. Z czego tak, no.
Ładna właśnie. Yy, ja mam nadzieję, że, że ty zostaniesz jeszcze ze mną dzisiaj w tej audycji, bo jeszcze potem byśmy razem przedstawili postać innego poety płockiego, Pawła Wójcika.
Oh. No dobrze. Dobrze.
A teraz dla wszystkich...
Ale, ale cukier jakiś masz, jakiś cukier do kawy?
Zaraz jak tutaj puścimy naszych ar- ar- archiwalnych przyjaciół z Ameryki, to w tym czasie poszukamy dla ciebie cukru, bo rzeczywiście ta kawka ci słabo schodzi. Wojtku drogi, to może dla wszystkich przyjaciół naszych na forum Okolice Bluesa, których pozdrawiamy, oni nas tutaj słuchają, jedni bardziej się bawią, inni mniej, ale to tak bywa, prawda? Dobrze, przepraszamy za taką audycję wyjątkową dzisiaj, może mało bluesa, ale, to, ale tak chciałem, żeby było troszeczkę... <laughs> Trochę się pozbyć tych właśnie zmartwień i, i, i te święta radosnymi uczynić. Wojtku, no to może teraz nie, nie śpiewajmy, a teraz idziemy na jednego, ale może coś o śledziku.
Coś, a to o śledziku coś?
A masz takie piosenki jakieś takie?
Ale to już mieliśmy nie śpiewać już.
A, ale zaśpiewaj jeszcze jedną.
O śledziku?
No.
No jak tam, ale to po, bluesowo jakoś mam zaśpiewać, czy jak?
To tak postaraj się.
<laughs> Nie? A czekaj, o śledziku. Śle, śle, śledź, śledź, śledź. A to Jacek Goryński napisał znowu tę, tę piosenkę, tak? Śledź, śledź, śledź to nie ryba, chociaż w wodzie żyje, w morzu pływa, chociaż ogon ma i płetwy też. To śledź nie ryba, nie ryba, nie ryba, tak jak jeż nie jest zwierz, tak jak jeż nie jest zwierz, jak jeż nie jest zwierz, jak jeż nie jest zwierz, nie jest zwierz. Najlepszy jest śledzik w postaci rolmopsa, wprost lizać paluszki, gdy w buźkę go hopsasz, albo w śmietanie lub w innym sosie. Oj kręci w nosie, oj kręci w nosie i śledź, śledź, śledź to nie ryba, chociaż w wodzie żyje, w morzu pływa, chociaż ogon ma i płetwy też, to śledź. Nie ryba, nie ryba, nie ryba, tak jak jeż nie jest zwierz, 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 nie jest zwierz. Bo choć śledź nie ryba, nie ryba, nie ryba, chociaż pływa w wodzie, to w ustach się rozpływa i wtedy ślinka kapu, kapu, kap, oj łap, śledzia, bracie, łap. I śledź, śledź, śledź to nie ryba, chociaż w wodzie żyje, w morzu pływa, chociaż ogon ma i płetwy też, to śledź, nie ryba, nie ryba, nie ryba, tak jak jeż nie jest zwierz, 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 nie jest zwierz. Śledź, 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 to nie ryba, śledź, tom, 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 ta, to, to też trzeba trochę poimprowizować. Po, po, poimprowizujesz coś, czy nie? Co?
Po, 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 po.
Tak, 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 tak. To długo tak będziemy grać? <laughs>
Za, zas, zakręciłeś, jakieś, zasamplowałeś się, Wojtuś.
No taka wigilijna pieśń też jest.
To my Państwu na razie dziękujemy. Poprosimy o troszeczkę bluesa.
Blues wieczorową porą.